Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji. Bardzo dziękuję redaktorom i redakcjom za przybycie. Na temat tego, o czym będzie dzisiejsza konferencja, więcej powie nam pan prezydent Arkadiusz Fajok. Panie prezydencie, proszę.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, tutaj w obecności też pani prezydent Sibory chcieliśmy się z Państwem dzisiaj podzielić, myślę, że też wyczekiwaną już informacją. Na pewno Państwo też pamiętacie jeszcze z przed mojej bytności tutaj w urzędzie, że zakładaliśmy w naszym programie, że przy prezydencie będą pracowały różnego rodzaju gremia doradcze, opiniotwórcze, które będą wspomagały bezpośrednio prezydenta. Mówiłem bezpośrednio tutaj o powołaniu Rady Kobiet przy, przy prezydencie i to jest właśnie ten dzień, który, w którym chcielibyśmy Państwu taką informację przekazać, że powołujemy rady z, złożone z osób, które będą mogły rekrutować się do takich gremiów. No przede wszystkim chodzi nam o mieszkańców, żeby realnie mogli mieć swoje zdanie, wyrażać swoje zdanie i też podpowiadać urzędnikom i bezpośrednio prezydentowi w ramach właśnie działalności różnego rodzaju rad. Rozszerzamy naszą ofertę jakby tutaj współpracy dla mieszkańców. Mówiłem tylko o Radzie Kobiet, natomiast chcielibyśmy Państwu przekazać informację i za Państwa pośrednictwem prosić o, o taką informację dla mieszkańców, że powoła, powołujemy na ten moment cztery rady, w których oczywiście, do których prac zachęcamy naszych mieszkańców. Mówimy tutaj o Radzie Kobiet, Radzie Estetyki, Radzie Gospodarczej i Radzie do Spraw Dostępności. Te cztery rady na ten moment chcielibyśmy przy współpracy z mieszkańcami naszego miasta powołać. Tak jak powiedziałem wcześniej, mają one mieć charakter doradczy, opiniodawczy również, taki charakter pomocowy, abyśmy mogli wspólnie też realizować nasze pomysły, nasze projekty na terenie naszego miasta. Myślę, że to też jest pewnego rodzaju odpowiedź na, na zapytania, ale też i na sugestie ze strony mieszkańców, które przez te ostatnie miesiące się pojawiały. Czy właśnie takie gremia dookoła prezydenta powstaną? Tak, one właśnie mają powstać i tutaj, szanowni Państwo, będziemy chcieli uruchomić proces rekrutacyjny po powołaniu komitetów takich założycielskich już w przyszłym tygodniu. Proces rekrutacji do tych rad będzie trwał trzydzieści dni. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o te komitety założycielskie, też wyszedłem tutaj z taką propozycją, aby w pełnej transparentności i przejrzystości te rady zostały powołane, żeby też nam tutaj nikt nie zarzucił, że powołaliśmy sobie po prostu jakieś gremia, które będą przy prezydencie i związane blisko z prezydentem funkcjonowały. Zaproponowałem na jednej z ostatnich sesji Rady Miejskiej wszystkim klubom Rady Miejskiej przedstawienie propozycji z, ze strony klubów, propozycji członków tych komitetów założycielskich. I tutaj bardzo dziękuję przede wszystkim za zaangażowanie tym klubom, które się zdecydowały współpracować i zgłosiły swoje kandydatury. I muszę powiedzieć, że tak naprawdę też z tego miejsca ubolewam, bo wszystkie kluby poza klubem Koalicji Obywatelskiej zgłosiły swoje, swoich kandydatów do poszczególnych tych komitetów założycielskich, co też no, pokazuje, że chcą pracować na, na, na rzecz miasta, na rzecz naszej społeczności. Tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo mi zależało na tym, żeby ta współpraca była szeroka. W, w zasadzie no, zależało mi na tym, aby każdy klub Rady Miejskiej miał swojego przedstawiciela, aby właśnie nie było jakichś potem zarzutów, że, że ktoś sobie kogoś, kolokwialnie mówiąc, wybrał. Nie chcę ja bezpośrednio mieć na to wpływu jako prezydent, ale chcę z tymi gremiami współpracować i to się w przyszłym tygodniu ma zadziać. Mają zawiązać się te komitety założycielskie, tak zwane rekrutacyjne. I one dokonają tej rekrutacji i wyboru członków do każdej, do każdej z rad. Szanowni Państwo, no, tak jak powiedziałem, wychodzimy naprzeciw potrzebom mieszkańców, chcemy słuchać dalej mieszkańców. Myślę, że, że przez ten rok też Państwo to zauważyliście, że mocno współpracujemy. Zapoczątkowaliśmy to przecież wielką ankietą, jeśli chodzi o Dni Inowrocławia, ale konsultujemy również i inne nasze propozycje z mieszkańcami, dając możliwość wyboru. I tak chcemy dalej zarządzać miastem, żeby jednak słuchać mieszkańców i ich potrzeb. Z tego miejsca to w zasadzie tutaj z mojej strony już wszystko. Nie wiem, czy pani prezydent jeszcze chciałaby ewentualnie parę słów może powiedzieć o składach osobowych i czy liczbowych tych wszystkich gremiów, bo wydaje mi się, że to też jest ważne. Oczywiście każdy może zgłosić swoją kandydaturę w zależności od, od, od rady. Tak jak powiedziałem, będzie, będą cztery takie rady. Takie też mamy tutaj różnego rodzaju ilości tych członków tych rad. Natomiast no, mimo wszystko liczymy na, na szeroką współpracę i na osoby, które są bezpośrednio związane z, z tematem dotyczącym czy to gospodarki, czy dostępności, niepełnosprawności, czy, czy, czy również inowrocławianek, tak, czyli Rada Kobiet. Choć muszę powiedzieć, że, że mam takie sygnały, że w niektórych samorządach w radach kobiet również zasiadają mężczyźni, więc też jest taka możliwość oczywiście. No i Rada Estetyki, czyli tutaj szeroko rozumiana poprawa naszej, naszej tutaj lokalnej infrastruktury między innymi i, i, i stworzenie pewnej, pewnej spójności, tak jak to się dzieje w innych miastach, w innych samorządach. Pani prezydent, nie wiem, czy jeszcze chce coś dodać, to bardzo proszę.
Tak, ja bardzo krótko ym, chciałabym powiedzieć, że te rady społeczne, które powstaną, powstaną w tym procesie rekrutacji, zostaną te osoby wyłonione. To ma być kolejna płaszczyzna naszego dialogu z mieszkańcami, kolejny głos mieszkańców, który będzie słyszalny najbliżej tego miejsca, gdzie, gdzie podejmowane są, są decyzje. Chcemy, żeby te rady angażowały się również w opiniowanie dokumentów strategicznych dla miasta, ponieważ na tych opiniach naszych mieszkańców bardzo nam zależy. Jeśli chodzi o ilości składów osobowych, nie ustalaliśmy tutaj tej minimalnej ilości osób. Są to, jest to górna granica w przypadku Rady Estetyki i Rady Dostępności, maksymalnie jedenaście osób będą te rady liczyły, a jeżeli chodzi o Radę Kobiet i Radę Gospodarczą, to gremium może liczyć do piętnastu, do piętnastu członków. Wszystkie informacje oczywiście będą dostępne na naszej stronie internetowej, w regulaminach naboru będą też określone kryteria. Ja tylko powiem, że te komitety założycielskie będą kierowały się przy rekomendowaniu tutaj członków czy osób, które miałyby być powołane w skład tych rad społecznych, będą się kierowały doświadczeniem zawodowym, ale nie tylko, również doświadczeniem w działalności społecznej, również pomysłami, bo to też będziemy pytać w formularzach rekrutacyjnych, czy o kierunek, w którym zdaniem kandydatów miasto powinno zmierzać w zakresie czy to dostępności, czy estetyki, czy gospodarki, czy spraw kobiet.
Tak, Szanowni Państwo, To, co zauważyła pani prezydent, chcemy, chcemy tego dialogu, chcemy tej współpracy, ale też trzeba jasno powiedzieć, że bierzemy przykład z innych samorządów, które, które już na takich zasadach funkcjonują i, i mają się bardzo dobrze. No my przez ten okres od zeszłego roku też poznaliśmy różnego rodzaju schematy, ale też i różnego rodzaju potrzeby faktycznie, które, które wśród mieszkańców są mocno sygnalizowane. No i stąd, tak jak powiedziałem na, na wstępie, poza Radą Kobiet rozszerzamy naszą współpracę, chcemy rozszerzyć naszą współpracę i o te kolejne rady. Myślę, że kolejne przed nami również, bo mamy propozycje jeszcze na, na kolejne, ale to może w kolejnym etapie jakby najpierw skupiamy się na tych czterech ciałach, które no chciałbym, żeby no mimo wszystko już od września zaczęły swoją pracę przy prezydencie.
Panie prezydencie.
A czym będzie się zajmować Rada Dostępności?
Rada Dostępności przede wszystkim, no tutaj szeroko rozumiana współpraca ze środowiskiem osób z niepełnosprawnościami, mimo wszystko, bo, bo tej dostępności bardzo brakuje w Inowrocławiu. Sam wiele lat też współpracowałem z osobami z niepełnosprawnościami. Prawie dwadzieścia lat pracowałem w zespole szkół Marka Kotańskiego i jako nauczyciel spotykałem się z różnymi niedogodnościami, będąc na, na spacerach z osobami z niepełnosprawnościami, ale też no, podczas rozmów i sygnalizowanych konkretnych potrzebach przez rodziców uczniów. Myślę, że to nie jest tylko problem naszego samorządu czy naszego miasta, ale, ale chcemy iść w tym kierunku, żeby ta dostępność była jak najszersza i jak najlepsza w Inowrocławiu. I, i, i tutaj chcielibyśmy się przede wszystkim na tym skupić. Mamy naprawdę wiele pomysłów, wiele koncepcji, począwszy od szkół podstawowych, które też są w ograniczonym stopniu dostępne. Chcielibyśmy to też zmienić. Ale chcemy, tak jak powiedziałem, no, słuchać mieszkańców i tak jak to robimy do tej pory. No, szanowni Państwo, jesteśmy, tak może trochę odbiegnę teraz od tego tematu, ale jesteśmy też przed modernizacją i, i remontem naszego skateparku. Pierwsze, co zrobiliśmy, skierowaliśmy swoje kroki do użytkowników, żeby nam wskazali te, te właśnie realne potrzeby, ale i zagrożenia, które w tej chwili już napotykają na skateparku. No i tak z każdym elementem, na każdej płaszczyźnie chcielibyśmy mimo wszystko posłużyć się doświadczeniem tych konkretnych osób, które, które miałyby też możliwość wpływu właśnie na zmianę naszego otoczenia z naszej, ze swojej perspektywy.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania?
To już tak przy okazji, y, czego można się spodziewać, w jakim czasie na tym y, skateparku, y, co tam się może zmienić? Można coś zdradzić?
Miał być to temat kolejnej konferencji. <laughs> Ale tak, to znaczy na pewno będziemy modernizować nasz skatepark i będziemy też również uruchamiać kolejne urządzenie, nowe urządzenie, które, które też między innymi było proponowane przez tych najbardziej zainteresowanych, czyli przez, przez użytkowników naszego skateparku. Ale to myślę, że kilka dni otrzymacie Państwo szerszą informację na ten, na ten temat. Ale działamy. Jest tylko problem z tym, kiedy to zamknąć, bo jest tak oblegany skatepark, że, że zastanawiamy się, myślę, że żadnego moment, żaden moment nie będzie idealny, bo no, prace też muszą trwać w warunkach pogodowych odpowiednich i tak dalej. No ale myślę, że weźmiemy tą odpowiedzialność na siebie tej decyzji mimo wszystko i, i zrobimy to w miarę sprawnie, szybko, żeby, żeby nie utrudniać przede wszystkim ruchu na, na skateparku.
Jeżeli to wszystko, to bardzo Państwu dziękuję.